Siemano, siemano, Mexicano T V otwiera zaświatów drzwi. Tam są zaświaty. No może i nie. Siemano, siemano i z tej strony Mexicano. Witam was serdecznie. Ja tu działam, robię, zapierniczam, zasuwam, a do mnie takie informacje docierają, że normalnie miałem ochotę zdjąć ubranko, przebrać się i lecieć, i lecieć, żeby to skomentować. Ale nie, nie. Musiałem odwalić te dziesięć godzin, jak przystało na każdego porządnego człowieka. Yy, ale dobra, słuchajcie, yy, większość z was już wie, co to za news ja mam, yy, bo zawrzało się, zagotowało się, zadymiło, podpaliło się gdzieniegdzie i tak dalej. Yy, więc niektórzy z was wiedzą, co to za news, a niektórzy za chwilę się dowiedzą. Otóż dym jak sto tysięcy, bo Konon wylądował w szpitalu. Ale to nie koniec historii. To, że wylądował, to to, że on wylądował, słuchajcie, to jeszcze nie pierwszy i nie ostatni raz ląduje w tym szpitalu. Nie pierwszy, nie ostatni raz ląduje w tym szpitalu. I słuchajcie, ja, ja obejrzałem oby, znaczy tak, przeczytałem jedną stronę, to co tam były wpisy, co podrzucili mi widzowie. Obejrzałem też drugą stronę, żeby nie było. Żeby nie było, że e, jestem tutaj stronniczy, trzymam czyjąś stronę, bo staram się być bezstronny, nie trzymać żadnej strony, e, a jedynie komentować wydarzenia. I obejrzałem, obejrzałem e, film oczywiście Kinga Diamonda, e, obejrzałem wpisy e, Srawka, no strasznie to, strasznie to się, słuchajcie, rozbiega. No bo tutaj na Mlecznym twierdzą, że e, Konon pojechał do szpitala za namową lekarza. E, z kolei e, u Kinga i u z współpracowników Kinga e, wychodzi na to, że wpadł tam M O P R z policją i zawinęli Konona. Mm, więc kurde, słuchajcie, ja tu się w tym sprzeczać nie będę i nie będę trzymał żadnej ze stron. Nie wiem, jak było. Nie mam pojęcia. Nie zmienia to faktu, że Konon po raz kolejny trafił do szpitala. Czy to czyjaś zasługa, czy to nie zasługa. Wali mnie to. Szczerze mówiąc, wali mnie to, czy to czyjaś zasługa, czy to czyjaś niezasługa. Kto chce, niech chce zasługi przypisuje, kto nie chce, niech nie przypisuje. W każdym razie fakt faktem jest, że Konon wylądował w szpitalu i to nie pierwszy raz i pewnie nie ostatni.
Bo pierwsze się nasuwa pytanie to, dlaczego on wylądował w tym szpitalu. Bo nawet jeżeli to był lekarz, za namową lekarza, nie? Ehm, no to rozumiem, że musiał mu zbadać cukier i cukier musiał, supukcje musiały mu skoczyć bardzo ostro w górę. No bo przecież cukier krzepi, cukier cię polepszy zdrowie, cukier cię postawi na nogi. Tak stwierdzi Konon. Bzdura w jego przypadku. E, albo ta druga wersja, że wpadł tam mobr, mobr i bobr, mobr i bobr i policja, e, ale musieli wpaść z jakiejś przyczyny, więc e, tak, słuchajcie, tak sobie mopr nie wpada i ty, wpadamy, pozabieramy gościa, kurna, no to się, to, to, ty, w majtkach się, o, bierzemy, słuchajcie, no tak raczej to chyba nie działa, nie, nie sądzę, że tam ktoś tam wpada, rozwala z buta drzwi, mm, ja wiem, że to była przenośnia u Kinga, e, ja to rozumiem, ale, ale w to to mi się za bardzo nie chce wierzyć. Musiał być jakiś powód, żeby tam się policja pojawiła z moprem. Ja wiem, że e, Paweł rozmawiał mm, e, z jakimś tam przedstawicielem mopru w Białymstoku i który się tam, który ogarnia trochę Konona, ale też nie chce mi się w to za bardzo wierzyć, że tylko dzięki jednemu czy dwóm telefonom nagle mopr wstał i mówi, dobra, idziemy z policją, zajdziemy na szkolną, bo mopr tam i tak zachodzi na tą szkolną od czasu do czasu i to wiadomo. E, nie wiem, czy akurat ta osoba. I przychodzi też policja, nawet chyba policjantka była wcześniej, więc, więc musiało coś się stać, żeby do jednej bądź też do drugiej sytuacji doszło. Bo ja mówię, ja tutaj nie chcę być stronniczy, bo może było tak, a może było tak, mnie tam nie było, ja nie wiem, nie widziałem, nie widziałem żadnych nagrań, ani, ani też, ani żadnych z, jakichś shotów, że, że Konona wyprowadza na przykład ktoś do, do karetki, być może takie są, ale ja nie zdążyłem tego zobaczyć. Wtedy mógłbym jakąś stronę ewentualnie obrać. Natomiast em, wiedząc tyle, co wiem, e, to skupię się bardziej na tym, e, na tym całym wydarzeniu. No przede wszystkim Konon tak z dupy nie trafił e, do szpitala i no powodem był na pewno cukier. Kto, jak, w jaki sposób to sprawdził i stwierdził, czy Konon upadł i zadzwonił po policję i policja z moprem przyjechała, bo akurat tak się stało, a Konon narzekał na to, że chodzić nie może, jak do kibla idzie, to się przewraca. Czy faktycznie był jakiś, nie wiem, jakiś lekarz czy coś, czy faktycznie, może też faktycznie mopr po telefonie, co naprawdę nie chce mi się wierzyć, że po jednym telefonie nagle e, wszyscy stają do pionu e, po telefonie Pawła z Warszawy. Pff, to by było nierealne. E, no ale przypuśćmy, że taka wersja też taka jest, że nagle wszystkie służby, cały mopr Białystok postawiony na równe nogi, Paweł z Warszawy zadzwonił, wezwali razem z policją, wjechali i zabrali go. A dlaczego go zabrali? Tak z dupy? No nie mogli go zabrać z dupy. Musieli mu zbadać cukier albo coś. Więc mi się wydaje, że coś musiało się stać e, dla Konona, że do takiej sytuacji doszło. No, nikt tak nie zabiera z dupy gościa, nie, nie w pampersach. No tak po prostu e, zabieramy go, bo, bo nam się tak podoba.
Nie? Bo tyle razy tam przychodzimy, to go nie zabieramy, a po tu po telefonie go zabierzemy, bo nam się tak spodobało. Nie no, tak to nie działa. Coś musiało się z nim stać. Faktycznie może mu cukier skoczył. Znowu się może było w głowie się kręci się, bo tak też tak mogło być, że w głowie się kręci się. I nie wiem, może dzwonił, może faktycznie dzwonił, tak jak ostatnim razem na policję, tak jak przed chwilą powiedziałem, bo się wywrócił i się w głowie kręci się, a cukier krzepi, a mleko, kurde, pij mleko, będziesz kaleką. W przypadku jego to akurat mogłoby się sprawdzić. Więc coś musiało się wydarzyć, żeby e, czy to ten lekarz sam go wysłał, czy też karetka, bo to, to już jest mniej ważne, że Konon trafił do szpitala. No ale dobra, trafił to trafił. A i, i co z tego? Trafił i co z tego? Z tego, co, co, z tego, co tutaj informacje do mnie doszły, słuchajcie, z tego, co informacje do mnie doszły, to w ten sam dzień wyszedł, co trafił do szpitala. Więc kurde, słuchajcie, macie teraz odpowiedź na to, jaki jest Konon. No ponoć miał zostać na kilka dni, wcale nie został, bo mu się nie chciało, bo ma prawo, bo nie jest ubezwłasnowolniony i ma prawo do takiej decyzji. Eee, ja wiem, że teraz będą strasznie takie dymy szarpane, czyja to wina, jaka to wina i tak dalej, no. Ja powiem wam tak, kurde, słuchajcie, czyja wina, no kurde. Nie można też zwalać wszystkiego na opiekunów, bo ja sam byłem blisko Konona. Ja wiem, jak jest. Największą winę w tym wszystkim, to tak naprawdę największą, największą winę to w tym wszystkim to ma Konon. Konon, bo on jest debilem, idiotą i kompletnie nie trybi, tak jak wam już mówiłem kilkukrotnie, co mu wolno, a czego nie. On wychodzi z założenia, jeżeli czuje się dobrze, nie mdleję i w głowie nie kręci się, to znaczy, że ja mogę jeść, pić, żreć wszystko, co mi się podoba. I on z takiego założenia wychodzi. I trudny to temat, bo kurde są dwie strony i, i, i ciężko mi kurwa o tym gadać. Nawet się aż rugnęłem, powiem wam. Dlatego staram się skupić na, na tym Kononie, no bo jakie osoby mogłyby tam zrobić tak, żeby Konon ee, odżywiał się prawidłowo i, i, i nie mógł, yy, i nie mógł jeść tego, co, co, co uważa za zdrowe, czyli cukier, mleko i tak dalej. W jego przypadku jest to trucizna. Nie wiem, jakie osoby mogłyby to zrobić. Podejrzewam, że nikt nie mógłby tego zrobić, bo nikt z doskoku nie jest w stanie tego zrobić. No nikt nie jest w stanie tego zrobić do, z doskoku. Czy to by było pięciu lekarzy i dwadzieścia pielęgniarek i czterech Jacków od psa Arona? Nikt nie jest w stanie z doskoku dopilnować Konona. Nikt. Taka prawda.
W niezłe bagno wlazłem, komentując te, te wydarzenia. Ale taka prawda, taka jest prawda. Nikt nie jest w stanie z doskoku upilnować Krzyśka. On nie jest osobą obłożnie chorą, on da radę podnieść telefon. Jak trzeba, to i na czworaka pewnie da radę dojść do kibla. Yy... I nikt nie jest w stanie upilnować tego, co Konon robi poza, jak, jak opiekun wyjdzie, czy opiekunka, czy lekarz, czy pielęgniarka, ktokolwiek, czy kurwa stado bawołów nawet jak wyjdzie z tej chaty, to nikt nie jest w stanie zobaczyć, co Konon robi dalej. I tu jest problem największy. Bo choćby mu się zabierało sto tysięcy mlek i zabierało mu się dwadzieścia kilogramów cukru dziennie, które następne dwadzieścia by zamówił, jak tylko by ktoś z tego domu wyszedł. I to obojętnie, kto by tam był. Obojętnie, wierzcie mi. Nic by nie zmieniło, czy to by był ja, czy, czy Paweł, czy, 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 czy Rudy, czy nie wiem, kto tam jest, czy Święty Mikołaj, czy, czy Jezus Chrystus. Tak? Już nie chcę wymieszać w to świętych, ale nic by to nie zmieniło, bo Konon najzwyczajniej w świecie, tylko po czyimś wyjściu, zrobiłby to, na co miałby ochotę. Kupiłby se kilo kaszanki, cztery babki, szesnaście cytryn, czterdzieści kilo cukru i dwadzieścia litrów mleka. I tak by było. I na drugi dzień ktoś by przyszedł i mówił: Jezu, znowu ty wziąłeś. Jakie jest na to rozwiązanie? Nie wiem, czy w ogóle jest na to, słuchajcie, rozwiązanie tak naprawdę. I podejrzewam, że te kononowe wizyty szpitalowe będą się odbywać co jakiś czas nadal. Będą się odbywać. Czy wyjściem jest... Ja też staram się sobie zadać pytanie, czy wyjściem z, z tego całego mętliku jest M O P R. Czyli, że ten Konon miałby tam być w ośrodku e, tam pomocy. Nie wiem, jak one działają, nie wiem, czy tam się coś płaci. E, niektórzy z was pisali, że trzeba coś płacić w tym M O P rze, więc no kto miałby to płacić? No rozumiem, opiekunowie obecni. Musieliby teraz do końca życia płacić, czy tam do jego, do Konona mm, e, emerytury, czy tam nie wiem, chociaż pewnie by miał najniższą krajową i nie wiadomo, czy to by wystarczało. Musieliby płacić teraz e, za to, że Konon e, jest w jakimś tam ośrodku. No tak to rozkminiam. Może źle to rozkminiam, może nie wiem, bo, bo to jest strasznie, kurde, zagmatwany temat. Jak z sytuację mm, Może nie tyle, co naprawić, ale jak taką sytuację zrobić, żeby, żeby, no, żeby ta opieka była taka, jak powinna być. Będąc Konon w domu, takiej opieki nie dostanie. Ani od Arona, ani od pięciu Aronów, ani od pięćdziesięciu Meksykanów, ani od stu Pawłów, ani od czterdziestu, nie wiem, Alibabów, kurwa, i rozbójnika jeszcze do tego brakuje tam. Nie, nawet jeżeli tam posadziliby i czterech Meneli, yy, których tam wsadzali to jakiś czas, żeby yy, ubarwić filmy i być może też, żeby była jakaś nie kontrola, bo, bo <laughs> absolutnie tu nie ma mowy o kontroli, tylko jakiś może wgląd na sytuację i ewentualnie jak coś się stanie dla Konona, to dobra, to chociaż ten przekręci, nie? Bo tak to wiecie, no nie wszystko wiadomo. Chociaż, no nie ma kamery w domu właśnie. Eee, to i tak by to nie pomogło, nie? Bo Konon i tak by nawet przy lokatorach robił to, co chce. Czy, czy M O P R by pomógł, czy takie coś, czy takie rozwiązanie, to umieszczenie go w ośrodku e, coś by dało? Z jednej strony by dało. No nie ukrywajmy. No dałoby. Konon miałby opiekę, nafaszerowaliby go tabletkami, jakby się denerwował, a denerwowałby się na sto procent, bo tam przecież domek e, stoi Boży e, dla kogoś, nie wiadomo jeszcze dla kogo, się wszystko okaże. Słuchajcie, będzie jeszcze grubo po, po tym, po tym, po Kononie, <laughs> jeszcze zobaczycie, będzie grubo. No, ale tam domek Boży jest, yy, więc Konon by był faszerowany tabletkami. Pewnie nawet mógłbym, kurde, yy, może nie dałbym ręki uciąć, ale mógłbym nawet sugerować, że on w tym, yy, w tym ośrodku to by szybko odszedł. Może nawet przez takie faszerowanie, bo oczywiście diety by na pewno pilnowali, kąpali i tak dalej, i tak dalej. Tylko kto by tam z nim wytrzymał? Znając charakter Konona, znając e, jego grymasy, znając to, jak jest bardzo rozpieszczony, e, kto by z nim tam wytrzymał? Tak, tak realnie rzecz biorąc, nikt by tam z nim nie wytrzymał, więc musieliby go szprycować czymkolwiek, żeby tylko był spokojny, ułożony, układny, żeby nie denerwował się. No, no tak by było. No, no nie byłoby tak? Byłoby tak. Więc czy to by było też dobre rozwiązanie? Ja nie mówię tu o zarabianiu, o filmach dla widzów, bo to, co się dzieje na szkoleniu, to jest takie nudne, nudne jak flaki z olejem. Dużo ludzi ogląda. Mm, to chyba, nie wiem, z przyzwyczajenia? Trudno powiedzieć. Albo ogląda dlatego, bo, bo, no, bo to szkolna, chociaż tej szkolnej tam już tak naprawdę nie ma. Trudno powiedzieć, czy takie rozwiązanie by było dobre e, dla Konona, bo ja mówię cały czas teraz o Kononie. Nie skupiam się na, na tym, na, na że filmy, że tu by się skończyły filmy, tylko czy dla niego by było osobiście, dla, on, dla niego samego, czy to by było dobre. I właściwie, co by było dla niego dobre? No bo jest jeszcze wariant taki. No dobre by było dla niego, najlepsze właściwie, najlepsze, najlepsze dla niego to by było koniec nagrywania.
Koniec nagrywania i niech on tam siedzi w tym domku, ale ktoś się będzie nim opiekował. No kto przyjdzie nim się opiekować? Chętnych za dużo nie widzę. Nie sądzę, że ktokolwiek by tam chodził wysłuchiwać e, awantur Konona i tak dalej, i tak dalej. I wiecie, jak on jest i jak potrafi ludzi zwyzywać. E, nic z tego nie mając. Nie sądzę. No, chyba że jakiś wariat. No to może tak. I naprawdę powiem wam, że ciężko znaleźć takie, takie logiczne rozwiązanie. Fakt jest jeden. Póki jest jak jest, no to Konon generalnie ma zapewniony jakiś tam byt. Można się uczepić do tego, że, że, że Konon się nie przebiera, że Konon się nie myje. Ale oglądając to filmy, no trudno ciągnąć Konona za brodę albo za nogi do pod prysznic, do umywalki, czy gdziekolwiek na siłę. Bo ja sobie na przykład tego nie wyobrażam, że będąc u niego i, i przykładowo nagrywając z nim materiały, z Kononem, miałbym kurde z nim co drugi dzień czy codziennie szarpać się z kamerą bądź też bez, chociaż dla widzów to z kamerą to by była baja, ale nie wyobrażam sobie takiej sytuacji, żebym nawet bez kamery się kurde musiał z nim szarpać codziennie, czy tam co drugi dzień, o zmianę ubrania, o to, żeby się umył, o to, żeby się ogolił, bo nikt zdrowy na umyśle by tam nie wytrzymał w takich nerwach. No nikt. No ja sobie takiej sytuacji nie wyobrażam. Ja bym się kurwa, miałbym szarpać się z Kononem co chwila o każdą rzecz, której na przykład nie może, czyli o mleko, ten, o tamten, o różne rzeczy, o mycie się, o, o przebieranie, zdejmowanie koszulek, bielizny, przekładanie, no nie wiem. Nie wiem, ja nie wiem, jaka sytuacja jest dla Konona dobra. Pewne jest, że, że w Moprze też z nim nikt tam nie wytrzyma. Nikt, oni będą płacić pieniądze, żeby go kurde z wody słali gdzieś indziej. I to każdy wie, to, to każdy wie. Więc ja tak naprawdę powiem wam, że chodzę tak, gadam, jest osiemnaście minut filmu i ja nie mam rozwiązania, co z tym zrobić. No jest jeszcze taka strona medalu, że tak naprawdę będąc w takim stanie umysłu jak Konon, czy wy byście chcieli być zamknięci w takim ośrodku pomocy społecznej, mając Może nie będąc tak sprawny jak Konon, aczkolwiek kaleką nie jest, natomiast Bania jeszcze jakoś pracuje, chwyta, powiedzmy, może nie wszystko, co jest, co, co jest, co się wokół niego dzieje, ale przynajmniej jakoś ważniejsze części, przynajmniej tak mi się wydaje, no bo skoro wiedział, że trafił do szpitala i się z niego wypisał, więc kurde, trybi chyba na tyle, że wie, wie, co się wokół niego dzieje. I teraz, czy mając taką świadomość, jaką ma Konon, czy chcielibyście, żeby was zamknęli? Dla waszego dobra. Nie waszego kolegę, czy tam znajomego, czy kogoś, tylko was samych. Czy chcielibyście, żeby was zamknęli? Faszerowali was tabletkami, żebyście byli łagodniejsi. Później to już z górki, bo później to byście już nawet nie wiedzieli, że te tabletki w was pakują. Byłaby dla was dieta, byście byli czyści, pampers zmieniony co godzina, po każdym po letkiemu lub po, po, po ciężkiemu od razu pampersik zmieniony, aczkolwiek nie zawsze, bo mogłoby być tak, że też was by olali i mieliby na nas wywalone. I byście też siedzieli tak jak w domu, w jednym pampersie <laughs> przez całą dobę i tam cztery, kurde, niespodzianki w tym pampersie by były. Taka też jest możliwość, o tym też e, można by było pomyśleć, więc gdybania tu jest bardzo dużo. Ale zadajcie sobie pytanie, czy mając taką świadomość jak chyba Konon, czy byście chcieli być zamknięci? No bo to też jest ważne pytanie. Bo wiecie, można dla kogoś czyjeś dobro, wiecie, ja dla, ja dla kogoś chcę bardzo dobrze, ja chcę, żeby on już, żeby on już przestał, nie wiem, yy, malować obrazy. Ja chcę dla niego dobrze, on nie chce, żeby on malował obrazy, bo te obrazy się nie sprzedają. Ja chcę dla niego dobrze. Ja wiem, że on nie sprzeda tych obrazów nigdy w życiu. On będzie malował farby, marnuje wszystko, czas, pieniądze. Ja nie chcę, żeby on malował. Tylko czy, czy naprawdę, czy chcesz dla niego dobrze, czy dla siebie dobrze? To też jest bardzo ciekawe pytanie moim zdaniem. Czy naprawdę ktoś chce dla kogoś dobrze, czy chce dobrze dla siebie i dla swojej satysfakcji? I ostatnie pytanie, które mi się nasuwa. Jeszcze jeden jest jedna opcja. No, można by było się odciąć od Konona. Przypuśćmy, że Mleczny się odcina. Odcina się kompletnie, wywalone, koniec współpracy, nie współpracujemy dla dobra Konona, koniec nagrywania. Co dalej? Co dalej? Bo ja mam też dwie wersje. Dwie wersje i to bardzo okrutne. Ja, ja przez te nagranie w bagno wlazłem. Ale tak uważam i nie trzymam tu żadnej strony. Mleczny odchodzi, jedna część klaszcze, druga część płacze, no wiadomo, tam strony są podzielone i tak dalej. Mleczny odchodzi, Konon zostaje sam. Krzysztof zostaje sam. No bo nie przychodzi już Aaron, bo nie ma nagrywek, Kamery zostały wyłączone, zdjęte. Koniec. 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 Koniec szkolnej. Meksyk nie da mi się nagrywać. Sam będę nagrywał. <laughs> więc, więc koniec. I co dalej? I dwie wersje są. No, wcześniej czy później przyjedzie znowu MOPR z policją i faktycznie wtedy Konona zabiorą. Chyba że jest taka opcja, że skoro Konon nie pozwoli się zabrać, a nie mogą mu zabrać, ym, powiedzmy tak inaczej, jego tożsamości, czyli nie mogą go, go ubezwłasnowolnić, no bo on trybi, co się wokół niego dzieje. Nie do końca, nie wszystko, ale ma tam swoje lata, ma tą chorobę, nie musi, ale ogólnie trybi. Więc może jest taka opcja, że będą wysyłać z MOPR-u kogoś. Ten ktoś, kto będzie przychodził z MOPR-u do Konona, bo Konon sam z siebie nie da się zamknąć, to w ogóle będzie totalna porażka. I to dopiero będzie upadek. Bo taka osoba po pierwsze długo z nim nie wytrzyma, po drugie <laughs> nie wyobrażam sobie, co tam będzie się działo na tej chacie i jak często będzie nowy pracownik MOPR-u przychodził do Konona w asyście policji. No i trzecie rozwiązanie, że jak tylko odejdzie Mleczny, to ktoś tam się pojawi nowy. Z chęcią pomocy dla Krzysztofa za wszelką cenę. Oddałby zaś wszystko za to, żeby mu pomóc Kononowi, żeby było mu lepiej. On tam przyjdzie i prawdopodobnie być może nawet będzie nagrywał, jak to pomaga. Jak bardzo pomaga Krzysztofowi. Taka też jest wersja w mojej głowie, że ktoś się tam na pewno by zjawił na miejsce mlecznego człowieka. Jestem tego kurwa w stu procentach pewien. Jeżeli Konona by nie zamknęli w ośrodku, to tam by się ktoś zjawił. Ja nie będę strzelał kto. Wy możecie strzelać kto. Ale jakby mleczny... Zresztą, kurwa, na co tu... Słuchajcie, co tu gdybać? Moim zdaniem to wszystko się... E, to wszystko się rozstrzygnie. Wcześniej czy później. Ja myślę, że... Ja myślę, że jeżeli Mleczny zrezygnuje, a Konon nie da się zamknąć, bo nie jest ubezwłasnowolniony i go ubezwłasnowolnić nie można, bo jest jeszcze kumaty, to tam na pewno się ktoś pojawi. Na sto procent. Jestem w stu procentach pewien. Pomagier nie z tej ziemi się pojawi. I też będzie nagrywał. Zobaczycie, że tak będzie. I to nie będę ja. I zobaczycie, że tak będzie. Mówię wam. Życie. Pozdrawiam serdecznie. A Konon i tak do szpitala będzie lądował. Bo jest nie do końca spełna rozumu, co mu wolno, a czego nie. I tego nikt nie zmieni. A on myśli, że on wie wszystko. Tyle.